Jeden teatrzyk przyjechał nie ze szkoły, a ze świetlicy. Teatrzyk Jak Malina reprezentuje świetlicę środowiskową w Łazach II. Grupa działa już od 7 lat, działa pod moją opieką artystyczną. Zaraz zaprezentujemy Państwu spektakl pod tytułem Księżniczka Wojowniczka. Zachęćcie aktorów brawami. Dziękuję.
To nie będzie kolejna sztuka o miłości. To nie będzie rzecz nawet zazdrości. To, co zaraz zobaczymy, dotyczy codzienności. Bo ileś nas wśród osób, które mają własne marzenia, które z wiedzą rodziców są nie do pogodzenia. Jak z problemem tytułowa księżniczka sobie poradzi? Tego głos dworanina narratora na samym początku przecież nie zdradzi. Zobaczcie więc publiczności, jakie bywają nocą zawiłości.
Na głowie kwiaty wianek, w ręku zielony motylek, a przed nią pierwszy baranek, na ramiona motylek, a przed nią
Och, słońce najdroższe, co przez wieki na niebie królujesz. Za co ty mnie na bycie demą skazujesz? Wianuszki, chusteczki, rajstopki, sukienki? Ja mam dosyć takiej męki. W dni upalne omdlewam, zakrywam rączką usta, kiedy ziewam i do tego często migreny miewam. Nie, ja czuję, że do czegoś innego jestem stworzona, ale czy ktoś mego ojca przekona? Niech mi włócznie dadzą i konia. Ja na wojnę bym pognała, ja na ziemi z wojanki bym spała i silna bym była i wytrzymała. Gdyby choć matka mnie wysłuchała.
Ale matka powtarza bez końca.
Ty dziecko mlejesz od słońca. Tyś jest zbyt krucha i zbyt kobieca. Lepiej niż zbroja leży na tobie kieca.
Ale matko, ja mam takie marzenia. Chcę na pustyni konać z pragnienia, być bohaterem, a nie małym, chudym zerem.
Och, jak pięknie księżniczce w tej sukni.
Rozum straciła, takiego głupstwa nie słyszała, odkąd żyła.
Dostanie lanie, to przestanie.
Mężu, nie o taką radę zwracać się do króla wypada. Powiedz coś, z czego i ja, i córka będzie rada. Co my z tą wariatką zrobimy? Może ją po prostu z kimś zaręczymy.
Tak króla. Króla, to znaczy się moja decyzja będzie wyważona i nie to, że wymusiła ją na mnie żona. Moje zdanie zawsze jest istotne, decyzja niczym fachowca. Trzeba córce znaleźć chłopca.
To znajdziemy, wybierzemy.
Tylko pamiętaj, kogo chcemy. Chłopca poukładanego, spokojnego i cichego.
Co ty klapiesz, mężu drogi? Będzie Heli schodził z drogi. Kawalera trzeba mocnego, co wesoło wychowa sobie gąbeczka łagodnego.
Prawdę mówisz, żona mia, tyś się nigdy nie myliła. Chcę szybciutko mieć już zięcia. Każda opcja jest mi prawie do przyjęcia.
Ma być jak ty.
To przystoi.
Oczywiście. Ale przejdźmy do konkretów. Ma być jak ty. Pewny swego, słuchać królowej, no i króla jednego. No i w skrócie ma być alfą i omegą. Chodź do zamku, kochany, obmyślimy plany. Suszka, a tu jesteś. Ubierz księżniczkę, ma wyglądać jak normalna dziewczyna. Zrób jej włosy, popraw makijaż. No, rób co ci królowa każe.
Ona raczej nie posłucha, znowu zrobi na złość mamie, a nam się za to po głowie dostanie. Ogłoszono w całym królestwie, że Helenka szuka męża. Każdy wolny, stary i młody dziś przyjechał na zawody. Chodźcie kolejno, oto jaśniak świecony Wilhelm I, prosto z Werony.
W Weronie.
Co wy? Panienka jest oczytana, wiersz będzie recytowała.
Nad Capulettich i Montekich domem, spłukane deszczem, poruszone gromem, łagodne oko błękitu patrzy na gruzy nieprzyjaznych grodów, na rozwalone bramy od ogrodów i gwiazdę zrzuca ze szczytu. Cyprysy mówią, że to do Julietty, że do Romea ta łza z nad planety spada i groby przecieka. A ludzie mówią i mówią uczenie, że to nie łzy są, ale że kamienie i że nikt na nie nie czeka. Tak jak ja na niego nie czekałam. Co to za bałwan? Norwida nie zna.
Piękność bez dobroci jest jak kwiat bez łez.
Zaraz ci kark ukręcę i będziesz kwiatem bez łeba.
Ej, słuchaj, uspokój się. Ej, ty, słuchaj. Ty musisz walczyć o swoje future. Ty masz potencjał, to musisz być.
Autor Przeczytaj księżniczce teraz wiersz tego autora. Uosabia jej urodę, łagodność i delikatność.
What?
Żani kwiat.
Ale on dziwny.
Nie przeczyta.
Słucham?
Nie przeczyta.
Dlaczego nie przeczytasz, kawalerze?
Bo się boi.
No i dobrze. I tak jest za stary. Ty ile ty masz lat? 110 czy 109 na moje oko? Skończmy z tą farsą. Żaden dobry nie będzie.
Milcz, córeczko! Nie pozbawiaj nas żądzy!
Z dalekiej północy, gdzie zimno w dzień i w nocy, przybył do nas kolejny królewicz.
Królewicz! On jest czy go nie ma?
A ten co nic nie mówi, ty zapowiadasz, że ciebie zatkało.
O, wybaczcie, królewskie moście, wybacz i ty, księżniczko, to wielki, groźny i bogaty królewicz. On ma własnego zapowiadacza.
Wielki, groźny.
On light.
Wielki, groźny i bogaty królewicz? Hela! Znaczy Helenko. Ona zawsze taka łagodna. Nie wiem, co jej do głowy strzeliło.
Oto wielki, groźny i bogaty królewicz. I was wszystkich wita.
Witaj.
Królewicz, jak się domyślacie, żony poszukuje i w tym celu od lat po ziemi wędruje.
Dziwne, że aż tu zawędrował. Myślę, że trafił swój na swego.
Brzmi niewiarygodnie. A niech ci dalej. Droga wolna. Arrivederci. Ciao. Sayonara. Czytaj, spadaj na szczawy.
Królu, trzymaj mnie, bo nie wytrzymię. Jak widzisz, nasza córka jest wybitnie uzdolniona. Tyle języków, to przecież ona nie jest słodziutka.
I czyściutka, kąpała się.
I czyściutka,
Kąpała się dzisiaj.
I czyściutka. Fakt, kąpałam się dzisiaj.
Milczcie, kobiety, no dajcie im skończyć.
Trudno mu znaleźć wybrankę, bo królewicz szuka tej jedynej, która konno na oklep by jeździła, która z nim w pokoju i na wojnie by żyła. Oj, gdyby gdzieś taka dziewczyna w świecie była.
Brzmi niewiarygodnie. Mamo, czyli on chce taką, co nosi spodnie.
Lecz różne wady u dam królewicz spotyka.
Księżniczka nie może być zbyt dzika. Jedna ciekawa była, ale suknię wybrudziła, jagody zbierając w lesie.
O tak. Nigdy brudów nie zniesie.
Gdy loczek spadł a twarz pięknie przysłonił, gdy blasku w oczy zabrakło, gdy się nie ukłonił. A jedna drzeweczko zdjęła i je w ręku miała. To naprawdę dziwne było.
Boso chodziła, a co za dziwadło?
Więc gdzie ideał szukasz? Wieśnie się, że ty taką jedną macie. Chwileczkę, tak, już chwileczkę.
Mamy i chętnie oddamy. Bierz.
Wszystko stracone. Taki królewicz się przydarzył, a ja ciuchek z wyprzedaży. Mamusiu, on mnie nie zechce.
Nie głupia, nie brzydka, całkiem, całkiem. Nie patrz, księżniczko, po drodze się zatrzymamy i nowe suknie ci powybieram.
Nowe suknie? To wspaniale!
Zechciała go, a on ją. Cóż za szczęście w tej naszej lesznowolskiej gminie.
No cóż, ja to wiedziałem.
Księżniczka czy nie księżniczka, każda dziewczyna to zakupoholiczka.